Co jest? Bobert, co się dzieje?
Jak mówią nam mieszkańcy pechowej kamienicy, piorun w budynek uderzył tuż nad ranem.
Wirus rozprzestrzenia się na twardym dysku. Nazwa Sonic.exe.
Spoko, to żaden wirus, tylko wirus.
Przetwarzam informację. Terminologia nieznana. Zdefiniuj miłość.
Miłość jest wszędzie. Masz ją w sercu, kryje się też w oczach i w miłym dotyku. W sposobie mówienia, w ogóle jest w całym wszechświecie.
Jeżeli dobrze zrozumiałem, nie zrozumiałem.
Piosenka pomoże ci, odliczam.
1, 1, 0, 1, 1, 0, 1, 1, 1, 0, 0.
Dobra, odpuść sobie.
Miłość. Czym jest miłość?
Tak, to moje zapytanie.
Co za idiota.
Ja kocham telewizję!
Kiedyś odejdziemy stąd, żeby znowu się gdzieś potem spotkać.
To jest internet.
Czy my się kochamy? No chyba.
Mam to w dupie.
Miłość drzemie w nas i daje nam znak.
Choć jej nie widział nikt.
Nie gadał z nią.
Co?
Znajdziesz ją za progiem.
Na serca dnie!
Już za chwilę zawieszę się.
Co nią jest, czy ją przynosi deszcz?
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street and I know it's my time to
O, okej, dość tego. Kim jesteś?
Internetem. No co, jesteś na portalu randkowym, czego się spodziewałaś?
Wynocha z komputera!
Dostajesz bana w internecie za dokuczanie samemu internetowi.
Ale przecież mogę cię wyłączyć.
Jesteś najpiękniejszym zjawiskiem na świecie. Powiedzą, że jest cię za dużo, ale nie wiedzą, że jest cię za dużo. Więc wywal tę kanapkę i wywal tę kanapkę! Karen?